Coś się chyba gierka pobugowała.
Nie wiem, ale widzę na tym, że Twitch Rivals jest Fall Guys.
No słuchaj, no oni starają się wyciągnąć z tego jak najwięcej kasy, tak? Bo to nie będzie jakaś gierka, która nie wiadomo na ile tutaj wejdzie. O wow, kurde, przekopali człowieka. Jezus, ledwo coś dotknie tę postać i ona się normalnie przewraca. Dobra, idę teraz na lewą stronę, bo to będzie... Jest mniej osób. O, prawie.
Aha, spadłem.
O! Ty pokcza... No Jezus. Nie, ta gra wymaga jeszcze naprawdę dopracowania. Ona nie powinna być w... Nie, nie, nie zdążę. Nie, zdążyłem!
Ja też nie.
No Jezus, to... Nie wiem, porobili te update'y, chcą wprowadzić drugi sezon, ale coś pozmieniali i chyba nie mają za bardzo przetestowane niektórych rzeczy.
Nowy salon jest za 10 dni, nie?
Za 10 dni. No teraz to jakoś tak mam wrażenie, że te postacie strasznie szybko się przewracają. 1361 Kuba, jakbyś oglądał.
Mhm.
No nie, nie trafiłem. Gołąb poleciał. Udało się. Udało się. Dawaj. Dobra. Już się dwóch zakwalifikowało. Ojojojojojojojoj, nie, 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 tamci.
O, jedziemy. O, szefuncio wjechał na czat. Wszedł, zrobił ruletkę. I tyle. Wow. Ale bym... Dobra, próbujemy, cicho. O! Udało się. No to powodzenia, szefuncio, powodzeniu. Powodzenia.
Od ligi się zaczyna.
No. A potem on będzie miał promo. Z koleżanki zrobi się dziewczyna. No. Liga łączy ludzi. Zupełnie. Czekaj, która to była ta sieć? Era to była. Nie, nie, nie. Tak, tak. No, no. Dobra, trzymaj się. Powodzenia tam, szefuncio, powodzenia. Teraz spróbuję coś zrobić, spróbuję to zrobić na movement. Ej, to coraz szybciej idzie. Albo mi się wydaje. Uf. Up. Dobra, oni nie chcą teraz tam. Ty zoba typa, co się rozpycha. Jeszcze dwóch. Ała. Ała. Nie. Jest. I znowu mogła być piłka.
Udało się.
Tylko teraz jest teraz bardziej ulepszona piłka, ta?
Ta. <clears throat>
I to teraz to przegramy jak nic. Oj, kurde. Dobra, ty, niebiescy. Niebiescy górą. Dobra. Pa, zoba. S. Jej. Dobra. Tylko teraz utrzymać wynik, panowie. Jeszcze jedną chociaż, albo jeszcze jedną, żeby chociaż strzelić. Oni są w defensywie, oni są w defensywie teraz. Dobrze. Oj, teraz ja się zaspałem.
Nie.
O, na tej piłce kręciołki dodali.
Czy to masz tą samą... O kurde, strzeli nam jedną. Masz tą samą mapę, tylko że jest ona rozbudowana trochę.
No wiem.
O lol, ale porobili. Ty, no dwie bramki już tam wyrównali. Jezus. Co za ciołki nam się trafiły. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, walczcie tam niebiescy, walczcie. Ekstra. S, S. Dobra, zablokowany, zablokowany. On mi z bani wycedził. Ty, tam oni mają Zidana w swojej drużynie. A ja jestem... A, bo jestem Materazzi, no ta, niebiescy. Kiedyś to była piłka, jak się bili główkami na murawie. Nie to co teraz, ledwo dotknie, już płacze. Przytrzymać ich! Jest! Nie, to jest to skakające. I to opada jeszcze.
Druga gierka i od razu dwa finały.
A to jakby jeszcze wygrać, to by było fajnie.
No.
To by był taki, wiesz, pokczampik.
A dwa finały w dwie gierki to też dobrze.
Dobra. <gasps> Jezu! Puszczaj mnie, typie. Czyli niebieskie jako pierwsze będą wypadać. Nie! Ale jebajtet to był. Cześć, panie kolego. O lol! Nie, u mnie będzie podwójne. Nie, jeszcze nie. Teraz będzie. Potknął się. Nie, teraz będzie podwójne u mnie. Ale przetrwałem.
Wow.
Ale emocje.
Kurde, wiesz, jak mi już serducho bije? O, jestem w tyłku. Nie. Normalnie mógł...
Dajesz.
To by normalnie mógł być kolejny odcinek Full Focus u Gimpera. Tak jest!
Nice.
Jest! Jest druga wygrana. Druga.